W tym tygodniu Raciborski Sąd zaprasza do udziału w Tygodniu Mediacji. Wśród szeregu wydarzeń zrealizowano też symulację mediacji, w której udział wzięła młodzież z drugiego liceum ogólnokształcącego. siedemnastego października w Międzynarodowym Dniu Mediacji Sąd Rejonowy w Raciborzu odwiedzili licealiści. Zamiast matematyki uczyli się dziś mediacji.
Zostali tak podzieleni, że jest jeden lub dwóch mediatorów, bo też tak można prowadzić mediację, nie tylko jeden, ale dwóch mediatorów również może być. Więc jest dwóch albo jeden mediator i pozwany powódka, akurat tam mamy taką sprawę między uczniami, nie oddała książki, ten napisał, że jest złodziejką. I teraz dwie strony muszą znaleźć jakieś korzyści tego sporu dla siebie, żeby tą ugodę jednak zawrzeć.
Pożyczyłam książkę koleżance, ona miała mi ją oddać tam po jakimś czasie, ale nie oddała. Ja się bardzo zdenerwowałam i napisałam na tablicy po prostu, że jest głupią złodziejką, coś takiego. Później cała klasa to zauważyła, po prostu zaczęła się śmiać z koleżanki, yy, zaczęła no jakieś tam zdjęcia jej robić i tak dalej. No i koleżanka <laughs> wniosła o to po prostu do, do sądu właśnie, właśnie o tą mediację, ten wniosek.
Wyprowadziliśmy jakby wszystkie ze stron, tak? No i po rozmowie z poszkodowaną, znaczy z poszkodowaną i z oskarżoną doszliśmy do jakiejś tam ugody, tak? Na przykład zmniejszyliśmy kwotę.
No przede wszystkim wysłuchały, wysłuchaliśmy dziewczyny tego, jaki jest problem i, i dziewczyny same doszły do, do jakiegoś takiego kompromisu, no bo my nie możemy na to wpływać.
No przede wszystkim problemów, problemów. My tylko my nie możemy być jakby pośredni, tak? W sensie nie możemy być, nie możemy wpłynąć na decyzję, o tak.
My nie możemy wpłynąć na to, jaka będzie decyzja.
My możemy tylko wysłuchać i sporządzić
Nasi mediatorzy tutaj nam pomogli dojść do tego, żeby po prostu tutaj Krysia zapłaci dwieście pięćdziesiąt złotych odszkodowania oraz y, oficjalne przeprosiny, tak samo ja za to, że tej książki nie oddałam w ustalonym terminie. No i doszliśmy do tej zgody jakby razem wszyscy dzięki im pomocy.
Praktyczna lekcja pozwoliła młodzieży zapoznać się z tematem mediacji, ale także obyć z tematami prawnymi.
Bardzo ciekawa lekcja, bardzo ciekawe doświadczenie. Fajnie tak wszystko zobaczyć właśnie od tej trochę drugiej strony, więc no, mi się bardzo podobało, naprawdę.
Mi tak samo. Było ciekawie, nie było jakichś takich zapychaczy ani nic, po prostu było ciekawie i uczestniczyliśmy w tym wszystkim.
korzystnie dla nas.
Nie, nie mamy z tym problemu, podoba nam się, radzimy sobie, oczywiście z pomocą pani mediator i naszego pana yy, nauczyciela.
Bo coraz bardziej popularne są również mediacje rówieśnicze i wprowadza się też taki model, aby jednak te mediacje w, w szkołach były, bo często niestety konflikty mamy, czy między uczniami, czy na tle Uczeń. Przecież często w szkołach mamy osoby pełnoletnie. Dlatego też jak najbardziej te mediacje rówieśnicze powinny wejść w życie i być moderowane przez nauczycieli i myślę, że taka nauka kompromisu, w ogóle negocjacji w życiu się przydaje w każdym aspekcie życia.
Mediacje to coraz popularniejszy temat. Cieszą się sporym zainteresowaniem, bo często pomagają uniknąć postępowania sądowego.
Z większością problemów sporu między stronami nie musimy od razu iść do sądu, możemy właśnie skierować naszą sprawę do mediacji i do profesjonalnego mediatora. Takie postępowanie jest szybsze, tańsze, ale przede wszystkim mamy, wy, mamy wpływ na wynik tego sporu. Możemy też często do, tak naprawdę się dowiedzieć, w czym tkwi ten problem, z czego wziął się ten spór. I myślę, że też na przyszłość powoduje to, że lepiej my do tego podchodzimy, dlatego że mieliśmy właśnie wpływ, że ten wynik był też decyzją naszą.
A więc zupełnie inaczej niż w przypadku rozstrzygnięć sądowych. Tu na decyzję orzekających nie ma wpływu żadna ze stron konfliktu.
Ugoda nie ma jednego rozwiązania. Każde rozwiązanie co do ugody jest dobre. Nawet jeżeli nie dojdzie do tej ugody, to tak naprawdę to postępowanie mediacyjne bardzo dużo nam daje. Przede wszystkim y, przyspiesza często postępowania sądowe, bo wiemy, w czym leży problem, wiemy, co druga strona czego oczekuje, a więc jak się, jak się zachowa też na tej sali później rozpraw. Więc, więc tak naprawdę nawet jeżeli nie dojdzie do tej ugody, to zachęcam, naprawdę zachęcam, żeby z tej mediacji korzystać.
Mediacje to też miejsce, gdzie można dać upust swoim emocjom, poznać punkt widzenia drugiej strony i zaprezentować własne oczekiwania.
Ten pośrednik musi być, bo niestety ten konflikt często powoduje, że strony się nie rozumieją. Wiedzą może, w czym tkwi problem, ale się nie rozumieją. Jeden mówi o, o drzewie, a drugi o krzaczku, a mówią o tym samym, o tej samej rzeczy. Bo tak naprawdę dzisiaj w dobie multimediów i szybkiego życia problem mamy z emocjami. Problem mamy z, nie tylko z okazywaniem, ale przede wszystkim z nazwaniem tych emocji.
Sprawy, które można rozwiązać z pomocą mediatora, mogą dotyczyć wielu dziedzin życia. Możliwości te wciąż też się zwiększają dzięki rosnącej świadomości społecznej.
Dzisiaj mamy ten wachlarz bardzo różnorodny, z uwagi na to, że mediacje mogą być i z prawa pracy, i gospodarcze, i w sprawach cywilnych, rodzinnych, a nawet i karnych. Więc tak naprawdę dotyczy bardzo szerokiej grupy ludzi. Często to są sprawy rodzinne, warto, uważam, że tutaj mediacja powinna być obowiązkowa, z uwagi właśnie, że to jest najbardziej ten taki czynnik emocjonalny, bo dotyczy często nas personalnie bardzo i rodziny naszych, więc jak najbardziej te rodzinne, możemy ustalić kontakty z dziećmi, wysokość alimentów.
Jak zatem znaleźć mediatora i gdzie się zgłosić? Wykaz osób pełniących tę funkcję znajduje się w Sądzie Okręgowym w Rybniku, który prowadzi listę stałych mediatorów. Także w budynku Sądu Rejonowego w Raciborzu znajdą Państwo nazwiska i kontakt do osób, które mogą pomóc w polubownym rozwiązaniu konfliktu prawnego.